Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Słuchajcie, dziś podejmujemy się trudnego zadania, a mianowicie wyszukiwania elementu w zbiorze. I teraz słuchajcie, zbiory mogą być dwojakiego rodzaju. Po pierwsze mogą być to zbiory nieuporządkowane, czyli nasze liczby w zbiorze nie są w żaden sposób uporządkowane, czyli nie są posortowane. I wtedy, jeżeli mamy do czynienia z takim właśnie zbiorem, to w zasadzie jedynym słusznym sposobem postępowania jest wykorzystanie algorytmu poszukiwania liniowego. Algorytm poszukiwania liniowego polega na tym, że mamy jakąś ilość elementów w zbiorze, powiedzmy jest to ilość n i mamy jakąś liczbę, którą w tym zbiorze będziemy szukać. Tak? I w sytuacji, jeżeli nasz zbiór jest nieuporządkowany, to działamy w następujący sposób. Tworzymy sobie licznik, do którego przypisujemy wartość 1, a potem po kolei na naszej liście naszych wartości, a mamy te wartości od 1 do n załóżmy, tak, sprawdzamy sobie, czy kolejny element naszej listy jest tą wartością, którą szukamy. Jeżeli jest, no to informujemy, że na określonej pozycji znajduje się szukany przez nas element. Jeżeli nie jest i jednocześnie nie jesteśmy na końcu listy, tak, czyli nasze i nie równa się n, czyli ilość elementów na liście, no to wracamy się na początek, podbijając licznik i znowu sprawdzając, czy kolejny element. I tak w kółko. Gdy dojdziemy do końca naszej listy, czyli i będzie równało się n, to znaczy, że nie znaleźliśmy tego elementu. Też o tym informujemy i wychodzimy. Czyli w tym momencie mamy zbiór nieuporządkowany i szukamy w nim elementu. No to dobra, słuchajcie, co zrobimy? Co zrobimy? To sobie zwiniemy. Ja już tutaj mam odpalony, słuchajcie, mojego Visual Studio Code, ale jak powtarzam jeszcze raz, wszystko to, tutaj sobie to wyczyszczę trochę, wszystko to można zrobić też w IDLE Pythona, co będę tutaj robił. Dobra, oczywiście już sobie przygotowałem pewne rzeczy, żebyśmy tutaj nie spędzili pół roku, tak? Na początek to, co już było w poprzednim programie, czyli funkcja wprowadź dane, tak? Czyli będziemy wprowadzać dane z tym warunkiem, że to muszą być dane z przedziału od 0 do 99. Jeżeli użytkownik poda nam co innego, to my te dane sobie dostosujemy. Dobra, no i teraz jak wygląda wyszukiwanie liniowe, czyli to, co przed chwilą sobie omówiliśmy już w skrypcie Pythona, czyli robimy coś takiego, słuchajcie, wprowadzamy sobie funkcję szukaj liniowo. Do tej funkcji będziemy podawać parametr, czyli naszą szukaną wartość. Tak, może sobie zamienię od razu na wartość i wtedy tutaj też na wartość.
Dobra, a następnie przebiegamy się po wszystkich elementach naszego zbioru od i do n, tak? I sprawdzamy, czy ten kolejny element to nasza szukana wartość. Jeżeli tak, to zwracamy pozycję tej naszej znalezionej wartości na liście, a jeżeli nie znajdziemy, czyli przebiegniemy przez wszystkie jakby iteracje naszej funkcji, to zwrócimy sobie wartość -1, która będzie nas informować o tym, że po prostu nie znaleźliśmy, tak? No i teraz słuchajcie, program główny, bo to już nam wystarczy, żeby sobie poszukać liniowo te dwie funkcje. Na początek oddzielimy sobie, bo jak na poprzedni film oglądałem, to tam się to trochę zlewało z jakimiś tam systemowymi informacjami. Następnie skorzystamy sobie z wprowadzania danych, tak, czyli wprowadzimy dane do listy A, tak. Następnie zapytamy użytkownika, jaką wartość będzie chciał szukać na naszej liście, tak? Czyli zapytamy go, każemy mu podać wartość, którą będzie szukał, zamienimy to na liczbę całkowitą i przypiszemy sobie do zmiennej wartość, a tą zmienną wartość przekażemy, słuchajcie, do naszej funkcji szukaj liniowo, a to, co zwróci nam funkcja, przypiszemy sobie z kolei do zmiennej pozycja, tak? I teraz jeżeli funkcja zwróci nam jakąś wartość do 0 lub większą, tak, no to znaczy, że znalazła naszą szukaną wartość i wtedy poinformujemy, gdzie ta wartość się znajduje. Natomiast jeżeli zwróci wartość -1, no to poinformujemy, że wartości nie ma, więc tutaj sobie też to już przygotowałem, czyli if pozycja jest większa lub równa 0, to znaczy, że wartość została znaleziona i informujemy, że znaleziono wartość na pozycji pozycja. Pozycja plus 1, ponieważ klucze mamy od 0, a ja chciałbym wskazać miejsce na tej liście, tak? No i dlatego dodajemy sobie do naszego klucza 1. Słuchajcie, ja tu jeszcze może sobie wyświetlę tą moją listę, żebym widział dokładnie, jakie wartości wprowadziłem. No i myślę, że to już powinno działać. Czekajcie, dobra. No i podajemy jakieś tam liczby. O, czekajcie, bo coś mam chyba za dużo tych liczb. O kurczę, 50. Nie, to 50 być nie może. Jeszcze raz to sobie odpalimy, tu zatrzymamy, a tutaj sobie to usuniemy i odpalimy jeszcze raz. O 50 to bym się nadodawał.
Dobra, czyli mamy jakąś tam listę nieuporządkowaną, tak, czyli zbiór nieuporządkowany z takimi oto liczbami, no to sobie wpiszemy sobie, że szukamy wartości powiedzmy 89. No i program nas informuje, że na pozycji czwartej znaleziono wartość 89, czyli wszystko gra, słuchajcie. Oczywiście tutaj wracając jeszcze na chwilę do tego, przypominam, że w momencie znalezienia pierwszego wystąpienia danej liczby całość jest jakby przerywana, tak? Czyli już nie szukamy dalej, więc tylko do momentu, kiedy znajdziemy, no i w tym wypadku ta nasza szukana liczba znajdowała się na pozycji czwartej, czyli musieliśmy sprawdzić tą wartość, tą wartość, tą wartość i na czwartej pozycji sobie znaleźliśmy szukaną wartość. Dobra, ale słuchajcie, przypominam, że na ostatniej lekcji robiliśmy sobie, zresztą na dwóch tam chyba ostatnich filmach bawiliśmy się w sortowanie, tak? Czyli najpierw sortowaliśmy sobie metodą przez wybieranie, a ostatnio sortowaliśmy sobie metodą przez zliczanie, czyli jeżeli umiemy sortować, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy sobie posortowali, tak? Czyli wykorzystuję sobie funkcję sortowania przez zliczanie, o której mówiłem w poprzednim filmie. No i po wprowadzeniu danych mógłbym te dane sobie, słuchajcie, posortować. Tak? Dobra. No i to dalej mi powinno śmigać. Spróbujmy sobie. Dobra, ale jak widzicie teraz te liczby, które podałem, zostały posortowane i dalej algorytm mi będzie działał, ale powiedzmy, że znowu wpiszę sobie wartość czwartą, 77 i w tym momencie ten algorytm mi musiał sprawdzić aż cztery pozycje, zanim trafił odpowiednią wartość. Rzeczywiście przy 5 pozycjach to jest pikuś, można byłoby ten algorytm stosować i wszystko by grało. No ale załóżmy, że tych pozycji mielibyśmy 100, a może 1000, a może 100 tysięcy, tak? No i wtedy robiłby się już problem. I w sytuacji takiej, gdy mamy nasz zbiór uporządkowany, to wyszukiwanie liniowe jest, można powiedzieć, marnotrawstwem. Wtedy wykorzystujemy inną metodę. Słuchajcie, przerzucę sobie tutaj szybko, a mianowicie metodę wyszukiwania elementów w zbiorze, tak zwaną metodą dziel i zwyciężaj, tak? Jeżeli nasz zbiór jest uporządkowany, mamy tutaj zbiór uporządkowany 20 liczb, tak? Nie muszą to być wszystkie liczby z tego przedziału, bo na przykład widzicie, nie mamy trójki, a mamy za to dwie dwójki, więc liczby mogą się powtarzać. No ale wtedy przyjmujemy trochę inną koncepcję działania, to znaczy próbujemy trafić jakby tak zwany element zawsze w środek zbioru, tak? I sprawdzić sobie, czy to jest ten element, a jeżeli nie jest to ten element, czy on jest większy czy mniejszy. Więc szybko sobie to omówmy. Załóżmy, że szukamy ósemki, tak? Widać to tutaj.
Czekajcie, widać, widać. Szukamy ósemki, tak? No więc nie wiemy, na której pozycji jest ósemka, tak? Więc celujemy gdzieś w środek zbioru. Środek zbioru określimy sobie jako element pierwszy, tak? Plus element ostatni, dzielone przez 2, tak? W zasadzie jako miejsce elementu pierwszego, tak? Czyli ten plus ten dzielone przez 2, ale tutaj matematycy mogą powiedzieć, no i to będzie nasz środek, tak? Ale matematycy mogą wskazać, że jeżeli mamy parzystą ilość elementów w zbiorze, to nie ma środka, w zasadzie są dwa elementy środkowe, no to my będziemy sobie zaokrąglać to nasze dzielenie w dół, czyli zastosujemy dzielenie bez reszty, zawsze z odcięciem części dziesiętnej, a więc jeżeli będą to dwie liczby na środku, to my wybierzemy tą lewą, tak? No i sprawdzamy, czy to nasz element środkowy, który sobie wybraliśmy, to jest nasza szukana liczba. No nie jest. Ale możemy jeszcze oprócz tego, że wiemy, że to nie jest ta liczba, możemy sprawdzić, czy ta liczba jest większa czy mniejsza od naszej szukanej, ponieważ zbiór jest uporządkowany, tak? I jeżeli stwierdzamy, że nasza liczba jest większa od naszej liczby szukanej, to wszystko to, co jest większe od tego naszego środka, w który trafiliśmy, łącznie z tym środkiem możemy odrzucić w następnym wyszukiwaniu. Tak? Czyli 10 jest większe od 8, więc wszystkie liczby większe od 10, łącznie z całą dziesiątką, którą już sprawdziliśmy, możemy odrzucić, tak? I przy następnym wyszukiwaniu przesuwamy indeks naszego końca na element ten, który był przedtem środkiem, minus 1. No i teraz znowu celujemy w środek, to będzie nasze 5. Sprawdzamy, czy 5 jest równe naszej szukanej liczbie. No nie jest. Sprawdzamy, czy to 5 jest większe czy mniejsze. Stwierdzamy, że jest mniejsze, tak? Więc wszystko, co jest mniejsze od tego naszego środka, w który trafiliśmy, możemy odrzucić łącznie z tym środkiem, czyli z liczbą 5. Czyli ograniczyliśmy nasz już zbiór tylko do czterech wartości. Znowu celujemy w środek z zaokrągleniem w dół, czyli to nam wyjdzie siódemka. Tak. No i teraz siódemka jest naszą szukaną liczbą? No nie jest. Jest mniejsza, więc wszystko, co jest mniejsze od siódemki, łącznie z samą siódemką, możemy już odrzucić. No i znowu celujemy, mamy dwie wartości, zaokrąglanie w dół, trafiamy w ósemkę, sprawdzamy, czy ósemka jest naszą szukaną wartością. No jest, czyli po czterech krokach w zbiorze 20-elementowym znaleźliśmy naszą szukaną liczbę, tak? Jeżeli byśmy zastosowali element wyszukiwania liniowego, to potrzebujemy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kroków, tak? A jeżeli szukana liczba byłaby już gdzieś tu, no to tych kroków musiałoby być odpowiednio więcej. No i dobra, słuchajcie, jak to zaimplementować do Pythona? No oczywiście ja już też sobie przygotowałem odpowiednią funkcję. Ta funkcja się nazywa znajdź dana i podobnie jak w poprzednim przypadku Będzie ona otrzymywać parametr o nazwie wartość. To będzie ta wartość, którą będziemy szukać. No i teraz co się dzieje w tej funkcji? Ustalamy sobie początek na element zerowy, natomiast koniec ustalamy sobie na n-1, no bo ten klucz będzie tam odpowiednio niższy, czyli jeśli chcemy 100 liczb, no to będziemy mieli ostatni klucz 99, tak? No to to już sobie mniej więcej ustaliliśmy. No i właśnie, i tu jest konstrukcja, o której do tej pory nie mówiliśmy, więc jeszcze na chwilę sobie przeskoczymy, słuchajcie, do podręcznika. Mianowicie jest tutaj, o czekajcie, bo tu coś poprzestawiałem. Dobra. Mamy instrukcję iteracyjną while, tak? I mówię, do tej pory o tej instrukcji jeszcze nie wspominaliśmy. Mówiliśmy sobie o instrukcji iteracyjnej for, ale z instrukcją iteracyjną for jest taki problem, że tam z góry musimy wiedzieć, ile razy chcemy tą iterację powtórzyć. Natomiast jeżeli tego nie wiemy, a chcemy powtarzać aż do pewnego momentu, to możemy zastosować instrukcję iteracyjną while, pętlę iteracyjną while, która ma warunek, tak? I instrukcje, które są w tej pętli, będą wykonywane tak długo, dopóki warunek jest spełniony. W momencie, gdy warunek przestanie być spełniony, przechodzimy do kolejnych instrukcji. No i teraz słuchajcie, popatrzmy sobie szybko na nasze while w naszym programie, czyli najpierw określamy początek i koniec, czyli klucze w naszej liście, które są na początku i na końcu, a następnie sprawdzamy, czy początek jest mniejszy bądź równy koniec, tak? I dopóki tak będzie, to będziemy wykonywać wszystkie instrukcje, które są tutaj. Jeżeli koniec stanie się nagle mniejszy od początku, tak? To znaczy, że zacieśniliśmy cały nasz zbiór, zjechaliśmy się początek z końcem i nic nie znaleźliśmy, wtedy zwrócimy 1, tak jak minus 1, tak jak przy poprzednim przypadku, co będzie nas informowało o tym, że nie znaleźliśmy. Tak? Ale teraz co wykonujemy w pętli? Określamy sobie środek. Środek określamy sobie jako klucz początkowy plus klucz końcowy dzielone bez reszty przez 2, tak? Bo mówię, to musi być to zaokrąglenie w dół, bo zakładamy, że to zawsze będzie ten sam lewy element. I teraz sprawdzamy, czy element środkowy na naszej liście to nasza wartość. Jeżeli tak, kończymy działanie funkcji, zwracamy wartość i znaleźliśmy odpowiedni element. Jeżeli nie, no to wtedy sprawdzamy, czy wartość, którą szukamy, jest mniejsza od tego elementu środkowego. Jeżeli tak, no to odrzucamy wszystko to, co jest większe od tego elementu, w który trafiliśmy, łącznie z tym elementem, to co Wam tam pokazywałem, czyli zmieniamy nasz koniec na środek minus 1. W przeciwnym wypadku, jeżeli nie jest mniejsza, no to pewnie jest większa, bo wiemy, że nie jest równa, bo to już sprawdziliśmy wcześniej, tak? No to wtedy początek przesuwamy, tak? Na ten środek plus 1, no bo sam środek już sprawdziliśmy. No i dobra, i słuchajcie, i teraz wszystko jest to samo, tylko zamiast szukaj liniowo, to będziemy sobie szukać Metodą dziel i zwyciężaj, tak? Dobra, wszystko chyba powinno być. Aha. I teraz słuchajcie, ponieważ no my tu wykorzystujemy funkcję, która się nazywa wprowadź dane, ale to, co wam mówiłem, przy 5 wartości, no to możemy sobie wprowadzić, ale to wtedy takie wyszukiwanie jest trochę, że tak powiem, no bezsensowne, no bo w takiej małym zbiorze to no to łatwo jest coś znaleźć, tak? Więc spróbujmy sobie zafundować większy zbiór i ten większy zbiór najczęściej w takich algorytmach tworzymy poprzez jakieś losowanie, tak? My co prawda nie mówimy w szkole podstawowej o odpowiednich funkcjach, które by nam to umożliwiły, ale ja to tutaj przygotowałem, czyli zamiast wprowadź dane użyjemy sobie funkcji losuj dane, tak? Funkcja losuj dane, słuchajcie, musi zastosować moduł, importować musimy moduł czy bibliotekę, czasem to się nazywa w językach programowania, która się nazywa random, tak? Możemy też ustawić jakby taki początek, jakąś sekwencję startową przy pomocy właśnie random seed. Jeżeli tego nie będzie, to też zadziała, tak? A następnie losujemy odpowiednią liczbę, odpowiednią ilość liczb do naszej listy, tak? I to jest ilość n i tu właśnie stąd miałem 50, bo ja to wcześniej testowałem, tak? Czyli teraz wylosujemy sobie 50 wartości, co się będziemy tak ograniczać. Jak nie, już nie będziemy wpisywać, to nie musi tych wartości być tak mało. Losuj dane, czekajcie, zamiast wprowadź dane będziemy mieli losuj dane. Odpalamy sobie, czekajcie, rozwinę to sobie to może tak do góry, żeby było lepiej widać. Dobra, no i wylosowaliśmy, słuchajcie, i teraz widzicie, jaką wylosowaliśmy sobie piękną listę danych i powiedzmy, że poszukamy jakiejś wartości, niech to będzie wartość 60, albo nie, może gdzieś bardziej bliżej brzegu, 93. No i wartość 93 znaleziono na pozycji 47, ona potem występuje jeszcze raz, tak, ale pierwsza, która zostaje odnaleziona, jest nam wyrzucana i działanie zostaje przerwane. No to dobra, słuchajcie, spróbujmy sobie odpalić i wpisać wartość, która nie będzie występować na liście, czyli na przykład nie mamy wartości 10. Nie znaleziono wartości 10. No i luks. I słuchajcie, i wszystko nam działa tak, jak powinno. No i chyba do tej pory zdecydowanie najtrudniejszy program w Pythonie żeśmy napisali. No i myślę, że to będzie na dzisiaj tyle. Za chwilę to sobie wrzucę na GitHuba, bo tutaj sobie zobaczmy szybko git status. No i widzicie, że plik znajdź dana jest w tej chwili zmodyfikowany względem tego, co mam w repozytorium. Przedtem w poprzednim filmie tworzyłem nowy, on nie był śledzony, musiałem go tam dodać do tak zwanego stage'a, a potem go dorzucić dopiero do repozytorium, a potem go dopiero wypchnąć na GitHuba, żebyście tam mogli zajrzeć, tak więc jak ktoś jest sprytny, to sobie tam poszuka i zobaczy, co tam mam, może mam tam coś ciekawego, z czego warto skorzystać. Natomiast Ten plik już wcześniej istniał, więc został zmodyfikowany i znowu go będę musiał odpowiednio dorzucić, no ale nie jest to film o kontroli wersji, tak, o Gicie, choć takie filmy są na YouTubie i bardzo polecam, bo warto się tego na pewno uczyć. Ja to zaraz wrzucę na GitHuba i na moim GitHubie, jeżeli chcecie, to możecie to podejrzeć. Będzie to tutaj, tak? Więc sobie zobaczcie. Jeszcze może w opisie filmu dodam link do GitHuba, jak to wszystko wygląda. Dobra, na dziś to tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.